Cześć kochani, chcę wam pokazać, w jakim internetowym burdelu my żyjemy w Polsce. Na YouTubie tego skaczącego debila rządowego i lewackich zboczeńców wyjących YouTube puścił gdzieś w Afryce, na pustyni. Obejrzało go ośmiu ludożerców, bo był apetyczny i bardzo taki kolorowy. Ale to i tak duży sukces, bo moje filmy na YouTubie to przeważnie dwie osoby oglądają. Przez 11 lat jeden filmik obejrzało tylko dwóch warszawiaków. Jeden to był rabin od Dudy, a drugi to był z Chabad Lubawicz od Michnika. Całe życie byłem budowlańcem i sram na popularność, ale chodzi o odrobinę przyzwoitości. A na TikToku wykastrowali mnie od razu. W ogóle nie puścili tego filmu, bo naruszyłem jakieś kurwa zasady społeczności żydowskiej dziczy plemiennej. No ja pierdzielę. Jedynie Facebook mi pozostał. Kocham Palestyńczyków z Facebooka.